Dziś pijemy wino pochodzące prosto z Hiszpanii, czyli przywiezione z Hiszpanii, nie kupione w Polsce. Nie widziałem takiego wina w Polsce, ale ze szczepu Tempranillo, także szczep bardzo popularny, typowy hiszpański. Zobaczymy. Korek, e, taki syntetyk, e, VINAPENA. Wine of Spain, jakiś order dostał nagrodę. 12% alkoholu. Dobra, później będziemy się próbować wczytywać.
Mm.
Jest obawa, że w słodycz może iść. 12% to jakoś...
Nie, Tempranillo nie powinno, zdecydowanie nie powinno.
Mm, Kolor ładny.
Kolor ma ładny.
Mhm.
Jak go nazwiesz, mężu?
Kolor rubin, ale ładny.
Mhm. Ładne.
Mhm.
Mogę też nazwać kolor buraczany.
Nie, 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 rubin lepiej brzmi.
Mówi, że rubin szlachetniej brzmi.
Pachnie ładnie.
Tak, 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 zdecydowanie.
Szlachetnie, dobrze. Zobaczymy, czy wino też jest równie szlachetne. Bardzo, etykieta bardzo ładna, taki błękit, e, w sensie góry zarysowane.
Mhm.
No, tak się obawiałem, żeby to nie było jakieś słodkie wino.
Ale nie, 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 czuć dżemem.
Nie, nie, nie powinno, nie.
Nie.
Owoce, owocowe.
Bukiet tak, ładny, nie? Owocowy.
Jakieś czerwone takie.
Takie pełnia lata.
Mm, I taki pełny dosyć. Nie to, że trzeba się mocno domyślać. Bardzo przyjemne. Jakieś czerwone owoce.
Przyjemny zapach, tak, owoce. Nawet i bym się doszukał jakiegoś
Małego.
Nie jest
cukiereczka takiego.
Małego.
słodki już. Ja spróbowałam, już ja
Już
Aha.
przeszłam do kolejnego etapu.
Ja jeszcze się zaciągam.
Ale fajny bukiet, ładny jest.
Suszona śliwka tak gdzieś.
jest. I tani, taniczne, takie wytrawne, taniczne, ale nie jest rzadziutkie.
Mhm.
Czasami Tempranillo jest, yy, zdarzało nam się takie po prostu ro, rozwodnione, a tutaj
Nie. Mhm. A to jest gęste
A co to jeszcze
kon, kon,
takie.
takiego?
koncentrat.
Śliwka suszona, ja czuję.
Myślisz, że to to? Mm.
Śliwka na pewno, na 100%.
Mhm.
Czuć. Ale nie tylko, tam też jakaś czerwona, no, coś takiego czerwonego jeszcze troszkę.
Ale jakieś czereśnie, ja nie wiem, coś, coś czuję.
Możliwe, że czereśnia jest taka.
Ale jakie w smaku i w aromatach jakie bogate.
Pyszne.
Y, Słodycz w ogóle nie idzie.
W ogóle, a bałam się, że będzie.
No i fajna kwasowość jest delikatna taka, ale fajna.
Jest.
Taniny na zębach zostają.
Mm.
A, nie wiemy ile kosztowało.
Mhm.
Ale na miejscu w
No bo to prezent,
Bo to
Hiszpanii,
ale dobry
dostanięte.
ale do, dobry prezent na miejscu w Hiszpanii podejrzewam, że kosztowało niemało.
prezent. Mhm. Mm.
3 euro.
Ze 3 euro.
Ze trzy. No może, może cztery.
No, no może 3,5. No.
Dobra. Jakby ktoś oglądał nas z Hiszpanii,
Ale dobre rzeczywiście, no nie?
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy i prosimy o tę wycenę.
To coś mm, suszonego, ale słodkiego, no nie?
Ale i gdzieś czereśnie czuję.
Mhm.
I ta śliwka suszona.
Ale ta śliwka suszona taka delikatnie słodycz, taka śliwkowe, śliwki suszone
Tak, tak.
Mhm, tak.
i zaraz to gdzieś ucieka.
Dobra, czytaj, co to, co to? A, bo to po hiszpańsku, to nic nie przeczytasz.
Aha, czytaj.
To nic nie będzie polskiego.
No czytaj, próbuj.
No czytaj, ale spróbuj. Ola, ola. Mhm. Elaborato con la varietà d'uva Tempranillo.
No dobra, dobra, dobra.
Zrobione ze szczepów e, Tempranillo, VINAPENA, nie wiem, delikatne, mi, mi, miękkie, tak, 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 owocowe z aromatami czerwonych owoców.
Podawać do mięs, tak?
Mhm.
No się zgadza.
Porzeczki czerwone.
Czerwone jagody, jagody czerwone,
Mhm.
A skąd ty bierzesz tłumaczenie?
jakieś takie. Znaczy,
Zmyślasz?
tak,
Może.
Głowy, jak zmyślasz?
tak.
No wszystko.
Z, znikąd, czyli z głowy. Eee,
Ale ty się włoskiego uczysz, nie
Bardzo dobre.
per, perfekcyjny partner do mięs.
hiszpańskiego.
No i w ogóle do innych tam hiszpańskich dań. Mamy coś po hiszpańsku?
Mhm.
Nic nie ma.
Zaraz będzie.
Zaraz będziemy mieli. Ale samo sobie wino bardzo, bardzo zacne.
Zacne.
Bardzo dobre, Asiu, dałyśmy.
Ja nie jestem pewna, czy to nie brzoskwinia. Albo taka, mm, nie ma...
Tak? Ja czereśnie
Wiesz co, jak powiedziałaś,
Nie.
czuję, wiesz?
Nie, brzoskwinie raczej nie.
to może gdzieś, ale spróbuj. Pomyśl sobie brzoskwinia i łyknij, zobaczysz.
Albo to drugie.
To cię zaskoczy.
y,
Nie, to sugestia.
Chociaż
sugestia.
Nie coś,
brzoskwinia to w czerwonym winie to mało możliwe.
A może morela suszona.
No ale jak na szczep to jest, jest skoncentrowane, nie?
ale bardzo dobre.
Jest, jest takie.
I takie jeszcze taka uwaga, że na przykład y, alkoholu, zawartość alkoholu 12,
12.
Ale
to już by wskazywało, że będzie takie, nie?
Lekko słodkawa, no.
Takie rozcieńczone, a, a jednak nie jest.
Że, może być. Nie, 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 właśnie jest koncentrat
mhm.
Tak.
Że naprawdę tak, bardzo dobre.
taki, takie zacne wino. Mm.
Fajne.
I taniczność jest.
Podoba mi się.
Na końcu gdzieś jakiś pieprzyk od tej ta, ta,
Mhm.
Tak, lekki, tak.
taniczności, taki delikatny, ale bardzo delikatny. Finisz w miarę długi. Eee, ta śliwka to taka przejściowa jest, a później rzeczywiście te czerwona jakaś tam
Mhm. Może i brzoskwinie.
czerwone owoce. Jakieś wiś, wiśni trochę, trochę.
Ale i pachnie, no ale śliwka to u mnie
Ewidentnie.
Mm, Okej, dobra.
zdecydowanie. Plum.
To, to co?
Wiesz co? Ja dam dziewięć, no kurczę. Nie dam dziesiątki, ale dam dziewięć.
Naprawdę?
Ja dziewięć też daję, bo
O, o.
Nie, to nie jest za bogate.
bardzo dobry jest.
To ja tak, to ja tak bogato nie chciałem.
Już zasugerowałaś trochę. Chciałem 8 dać, ale
Nie, dziewięć, my dajemy
To daj się sześć, to obniżysz.
Nie, no ja chciałem 8 dać.
dziewięć, mi pasuje.
też ósemkę.
Mm.
Wszystko, no nie?
No nie, ja 8 daję. 8 nie będę.
Dobra.
Mhm.
To 8,5 czy 9,5? Czy 9 minus?
Aha.
Bo wyszło 2 na 2, tak? Dwie ósemki, dwie dziewiątki, to możemy. No dobra, zawsze, za, zawsze
Też pięć, nie?
Bo bardzo dobre.
ciągliśmy w górę.
Nie, to mm,
Mhm.
To co?
słabe.
Osiem.
Nie, to ja myślę, że to nie wiem, o 8,5.
Dziewięć minus.
Ja bym był za 8,5.
No też.
Trzeba było dać 10.
Trzeba było dać.
Mhm.
Nie.
Nie, całkiem tak.
No dobra, osiem i pół.
Nie, bardzo fajne. Nie, nie tak.
Mhm.
Mniejsza z tym, czy 8,5, czy 9 e, z minusem. Tak czy inaczej, bardzo, bardzo fajne winko.
Bardzo dobre.
Polecamy. Do kupienia niestety w Hiszpanii, chyba że ktoś e, importuje do Polski, to czekamy na znak sygnału, gdzie można to kupić. Także polecamy, pozdrawiamy.